Hiob był człowiekiem prawym i bogobojnym, żyjącym w dostatku. Jego dom otaczały pola pełne owoców ziemi, a stada zwierząt świadczyły o jego błogosławieństwach.
Czyż Hiob czci Boga bez powodu? Zabierz mu to, co posiada, a zobaczysz, czy nie odwróci się od ciebie.
Bóg pozwolił, by Hiob został poddany próbie, wiedząc, że jego wiara jest niezachwiana. Hiob słuchał, jak wieści o tragediach spadały na niego jedna po drugiej.
Panie, twoje stada zostały spalone, a słudzy zabici przez najeźdźców.
Hiob upadł na kolana i rzekł:
Pan dał, Pan wziął. Niech będzie imię Pańskie błogosławione.
w swoim cierpieniu nie zgrzeszył ustami. Przyjaciele Hioba, Elifaz, Bildad i Sofar, usłyszawszy o jego cierpieniu, przybyli, by go pocieszyć. Przez siedem dni i nocy siedzieli w milczeniu, widząc jego ogromny ból. Nie odważyli się przemówić, widząc jego cierpienie. Milczenie stało się świadectwem ich współczucia.
Niech zginie dzień, w którym się urodziłem, i noc, która rzekła, poczęty został mężczyzna.
Przypomnij sobie, Hiobie, kto, będąc niewinny, zginął, sprawiedliwych przecież Bóg nie odrzuca.
Cóż mi zostało? Nawet moi przyjaciele podnoszą na mnie głos. Czyż jestem winien, że Pan mnie doświadcza?
Kto jest ten, co zaciemnia mój plan słowami bez zrozumienia? Gdzie byłeś, gdy zakładałem fundamenty ziemi?
Wiem, że Ty wszystko możesz, a żaden Twój zamysł nie jest dla Ciebie niemożliwy. Przepraszam za moje słowa bez zrozumienia.
Hiob, doświadczony przez życie, wiedział, że wszystko, co posiadał, było darem od Boga. Próba Hioba nie kończyła się. Bóg wystawił go na kolejne, nieskończone burze, by sprawdzić jego wytrwałość. Hiob pytał siebie, dlaczego tak cierpi, ale nie otrzymywał odpowiedzi, co potęgowało jego ból. Hiob, pomimo cierpień, odnalazł wewnętrzny spokój. Wiedział, że w jego życiu Bóg miał swój plan.
Panie, przebacz im, bo nie wiedzą, co mówią. Wysłuchaj mojej modlitwy.
Hiob modlił się za przyjaciół, którzy nie rozumieli woli Pana. Hiob, przed obliczem Boga, zrozumiał, że jego cierpienie miało głęboki sens, który tylko Bóg mógł wyjaśnić. Wreszcie Hiob zrozumiał, że w Bożych planach kryje się coś, czego nie mógł pojąć, ale musiał zaufać.
Hiobie, przepraszamy za nasze słowa, które były niewłaściwe. Prosimy Boga o przebaczenie.
Niech Pan was błogosławi, przebaczając wam za wasze błędne słowa.
Bóg spełnił swoje obietnice wobec Hioba, obdarzając go nowym, obfitym życiem, pełnym pokoju i błogosławieństwa. Hiob po wszystkim odnalazł spokój i szczęście wśród swojej rodziny, żyjąc w pełnej łasce Boga. Hiob stał się ojcem, który przekazywał swoją mądrość kolejnym pokoleniom, ucząc ich o wierze, cierpliwości i Bożej łasce. Hiob w swojej starości modlił się o dalsze błogosławieństwo dla swojej rodziny i o pokój na ziemi. Po doświadczeniu Bożej łaski i pokoju przekazywał swoim wnukom mądrość i wiarę, ucząc ich, jak ufać Bogu w każdej sytuacji. Hiob stał się przykładem dla wszystkich, którzy szukali odpowiedzi w cierpieniu. Jego wiara, nawet w obliczu największych prób, pokazała, że zaufanie Bogu przynosi ukojenie i nadzieję. Hiob odkrył, że nadzieja w Bogu nigdy nie gaśnie, niezależnie od przeciwności losu. Zrozumiał, że Bóg zawsze prowadzi przez trudne chwile. Hiob odzyskał miłość i zjednoczenie z rodziną. Jego życie stało się pełne pokoju, wierności i miłości. Hiob dzielił się swoją wiarą z każdym, kogo spotkał, opowiadając o swojej drodze przez cierpienie i odnowę. Uczył innych cierpliwości i zaufania do Bożego planu. Zakończył swoje życie w pokoju, dożywając stu czterdziestu lat, otoczony rodziną i w pełnej łączności z Bogiem. Jego historia stała się świadectwem Bożego miłosierdzia. Hiob na końcu swojego życia oddał swoje serce w modlitwie, dziękując za Bożą wierność i błogosławieństwa, których doświadczył. Wyraził pełne zaufanie do Bożego planu. Po swojej ziemskiej podróży Hiob wszedł do nieba, gdzie czekała go wieczna nagroda za jego niezłomną wiarę i wytrwałość w trudnościach. Otoczony Bożą chwałą i pokojem. Hiob spotkał się z Bogiem, doświadczając pełni Jego miłości, sprawiedliwości i doskonałego pokoju, którego pragnął przez całe swoje życie. Hiob otrzymał nagrodę za swoją wierność, koronę życia i wieczną radość, będąc w pełnej harmonii z Bogiem na zawsze. Hiob odnalazł wieczną chwałę, pełniąc swoją rolę w niebie, gdzie Bóg został uwielbiony przez aniołów i ludzi. Historia Hioba, jego wiara i cierpienie pozostaną jako przykład dla przyszłych pokoleń, by ufać w Boży plan, niezależnie od trudności. Opowieść o Hiobie dobiegła końca. Niech jego wiara i cierpienie pozostaną z nami jako niezatarte świadectwo Bożego miłosierdzia.